I Michał i ja jesteśmy teraz w Rybniku, tutaj w pracy po raz pierwszy, ponieważ cała pierwsza transza niestety odbyła się dla nas w Warszawie i bardzo cierpieliśmy, że nie przyjeżdżamy do Rybnika i trochę żeśmy marudzili i miauczeli, że chcielibyśmy mieć też takie sceny, które byłyby poza szpitalem, ale też chcielibyśmy mieć scenę na Śląsku.
No i nas wysłuchano naszego miauczenia, no i mamy teraz. Namiauczeliśmy tak, że będziemy tutaj. Ja jestem drugi dzień.
No i jak się panu tutaj?
Bardzo mi się tu podoba, że tak powiem, nawiązała Pani do powietrza, gdyby Pan mógł skierować na przykład swój aparat nieco w górę i pokazać to powietrze, którego właśnie nie widać wyjątkowo dzisiaj.
I pokazać powietrze.
No to jest bomba, znaczy bomba. I w sobotę, kiedy byłem tutaj, kręciliśmy zdjęcia w kopalni w Chwałowicach. Też było pięknie i dopiero wieczorem przyszedł smog, więc myślę, ale myślę sobie, że ten, bez przesady, że ten smog nie jest tylko w Rybniku i będzie nie w Warszawie też go jest pod dostatkiem.
Dokładnie.
Widzów urzekła wasza gwara. Możemy liczyć, że w kolejnym sezonie też będą takie śląskie akcenty?
Pan Mateusz Sebastian, rybniczanin rodowity, jest naszym konsultantem od języka śląskiego, a nie gwary, bo tak należałoby chyba prawidłowo jego zdaniem mówić. I śląskiego będzie więcej i my jesteśmy przez niego, że tak powiem, szczególnie ja, bo Sonia ma to we krwi, z mlekiem matki wyssane, bo jest, jak to się mówi, że jesteś z Żortoń, z Żorzanką?
Ja też. Ja absolutnie też. Ale ja też. Żorzanką z Żorów, z Żor.
No właśnie, a ja jestem, że tak powiem, jestem zagłębiak z krwi i kości, więc ja się musiałem tego nauczyć. No ale wydaje mi się, że mamy nadzieję Państwa pozytywnie zaskoczyć. Chociaż zyskaliśmy takie, że tak powiem, taki zwrot, że nie jest z tym najgorzej i jeżeli ktoś nie jest rodowitym Ślązakiem, to daje się nabrać bez trudu.
Tak.
Więc
Wielu mieszkańców Rybnika wypowiada się, że bardzo życzyliby sobie takiego szpitala w tym mieście jak serialowy szpital numer 4. Myślicie, że to jest dobra rekomendacja dla tego serialu? Dobra opinia?
No przecież po dobre i na złe każdy chciał się leczyć w Leśnej Górze, prawda? Czy jak to się nazywało? Leśna Góra.
Leśna Góra, no.
No. Wszyscy tam chcieli, wszyscy chcieli być u Foremniak na kozetce.
A teraz wszyscy będą dzwonić do informacji medycznej i pytać, gdzie ta czwórka jest właśnie specjalistyczna.
No.
Więc super, no dla nas to jest.
Albo na przykład będzie tak, że będziesz gdzieś na przykład i oni będą mówili, panie doktorze, panie doktorze i wzrośnie twój status społeczny.
A tu noga, ręka taka wyłamana w drugą stronę.
No a jak?
No.
Super, dziękuję.
To jest, to nam, że tak powiem, grozi różnymi tymi, ale wydaje mi się, że to jest chyba dobrze. No, nie mogliśmy chyba trafić lepiej.
Rybnik jest bardzo ładnym miastem, bardzo przyjaznym. Ja jestem tutaj po raz pierwszy, bo mamy tutaj 4 dni zdjęciowe. Ja mam ten jeden, ten ostatni, który ekipa gości tutaj w Rybniku. No pięknie jest.
Może powie Pani, co czeka Pani postać w kolejnym sezonie, czego widzowie mogą się spodziewać?
Czego mogą się spodziewać? Dagmary na 150%. To, co widzieli w poprzednim sezonie, to była tylko zajawka tego, co Dagmara będzie poczyniać w przyszłym sezonie. Będzie niestrudzona w swoich poczynaniach, będzie pięła się w górę po szczeblach kariery. Będzie używała do tego różnych sposobów. No, będzie się działo.
Rybnik jest uroczym miastem. Ja miałem okazję wczoraj trochę wypuścić się do ludzi, jeżeli tak można powiedzieć. Nawet nie wiedziałem, że jestem tak bardzo rozpoznawalny w Rybniku i spotykałem się z tak wieloma wyrazami życzliwości, nawet dla mojej osoby, bo jest taką postacią, a nie inną w serialu. Ale to było bardzo miłe, bardzo miło i bardzo życzliwi ludzie i myślę, że w jakiś sposób są dumni z tego, że ta diagnoza powstaje tutaj w Rybniku i się z tego cieszą.
Postać doktora Artmana jest raczej postacią, czarnym charakterem tego serialu i pana wizerunek też jest utożsamiany z postacią przez pana graną. Nie spotyka się pan tak w życiu prywatnym, poza planem z niepochlebnymi opiniami na pana temat, jako specjalisty ze szpitala numer 4?
W Rybniku. Nie, ja myślę, że na razie przynajmniej tak jest, że ja raczej się spotykam z pewną taką życzliwością, nawet nie wiem, ostatnio przed chwilą właśnie podpisywałem zdjęcie kochanej Asi, prawda? No jeżeli ja jestem czarnym charakterem, to życzyłbym sobie więcej takich próśb o podpisanie tego typu zdjęć czy fotosów. Także nie, to są bardzo miłe spotkania i jakieś takie, nawet podsłuchałem wczoraj rozmowę tutaj mieszkańców, którzy mówi, o właśnie, a tutaj, w tym miejscu Magda Popławska razem ze swoim mężem Artmanem kręcili taką scenę, no już przeszli. Także widzę, że Rybnik tym wszystkim żyje, ale nie, ja też w Warszawie, czy gdziekolwiek jestem, nie spotkałem się z jakimiś takimi niefajnymi reakcjami. Ja myślę, że ludzie chyba mają pewną świadomość, że to jest postać, rola. Ja w niej odnajduję dużo też pozytywów. Myślę, że tacy ludzie są też gdzieś w pewnym momencie bardzo szczerzy i kiedy coś pada z ich ust. Cieszę się na tego na drugi sezon, bo tam się dużo takich rzeczy bardzo fajnych dzieje, które może spróbują trochę tą postać ocieplić.
Rybnik jest inaczej postrzegany trochę i na Górnym Śląsku, ale i w Polsce. 2 miliony widzów, czy przeszło 2 miliony widzów, to na pewno oglądalność imponująca. Myślę, że mogliśmy pokazać piękne śląskie miasto z dużą dozą zieleni, trochę tło kopalń, trochę elektrowni rybnickiej, rybnickie pejzaże, no wszystko to było widoczne na małym ekranie i myślę, że serial pokaże, że opłaca się lokować produkt turystyczny właśnie w takiej formie. City Playment jest po prostu opłacalny dla dwóch stron. Z jednej strony jesteśmy aktorem i pokazujemy nasze rybnickie przestrzenie, a z drugiej strony na pewno mamy też dużą satysfakcję, że akurat nasze miasto wybrano.
Czy prezydenci innych miast panu zazdroszczą, czy dzwonią z gratulacjami?
Przyznam się, że słyszę w wielu miejscach w Polsce z pewną nutką zazdrości, że akurat wybrano Rybnik. Na pewno Sandomierz, Toruń mają swoje doświadczenia, no a teraz na tej mapie serialowej pojawia się Rybnik jako jedyne miasto z Górnego Śląska i myślę, że to jest też warte podkreślenia. W serialu z ambicjami, w serialu, który pokazuje z jednej strony trochę Śląska, trochę gwary śląskiej, ale też problemy każdego człowieka związane właśnie ze szpitalnictwem, z tym, co się wiąże z jakimiś tam chorobami, no, wątki miłosne, rodzinne są obecne. Także właściwie mamy taki bardzo pełny, dobry serial i tu pewno dlatego ta nutka zazdrości.